Pierwszy koncert Przemka Kucyka. Chodźcie na niego razem ze mną. Był on, uwaga...
W Warszawie.
Zaczynamy od przygotowań w domu oraz pożegnania od Tyli. Pędzimy szybko Uberkiem. Na miejscu spotykam swoich ulubionych influencerów, w tym kosmiczną Nicole. Wszyscy wyczekują już Przemka i nagle słyszymy to. Słuchajcie, ochroniarz się uśmiechał, więc serio było śmiesznie.
W życiu, kinda nervous.
Polska górą! Czas na moje wielkie przemówienie, które nagrywałem prosto po przebudzeniu. Ja nawet nie pamiętam, co ja tam gadałem.
Cześć, tu Oliwier Skrudlik. Tak, to ja byłem w teledysku do Polska Górą. Przemek, jak ty się za coś weźmiesz, to nikt nie pozamiata tak jak ty. Mówię tu o wszystkim, a przede wszystkim o Eurowizji, na której mam nadzieję, że widzimy się już w maju.
Myślicie, że ja powinienem się tam zgłosić?
Polska górą, zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam to, co chcę i tak nikt nie rozumie mnie, bo po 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 po
Czas na konkurs, które miasto będzie najgłośniejsze. Oto wynik Warszawy. Szczerze, poczułem ból w uszach.
Obiad u babci jest taki pyszny, że obiad u babci to obiad u babci.
Piosenka na pożegnanie, czyli Polska Górą. Po tym wszystkim byłem naprawdę mega, mega spocony, ale przyszedł czas na fotki z wami oraz podpisy. Bawiłem się super, a jeżeli chodzi o spalone kalorie, to myślę, że mam spokój na miesiąc.